Moim rozmówcą jest pani Renata Gonet, prezes firmy Euro Pro. Chciałabym się dowiedzieć, jak po 15 latach obecności na tych targach, jakie są wrażenia z tej edycji, z jakim produktem Państwo przyjechali?
Dzień dobry. Jesteśmy tutaj już też prawie że 15 raz na tych targach. Reprezentujemy amerykańską firmę FLIR w zakresie kamer termowizyjnych i ultradźwiękowych do diagnostyki wycieków sprężonego powietrza i stanów przedawaryjnych, które służą do poprawy efektywności energetycznej w firmach. Ta edycja jest dla nas troszeczkę taka jubileuszowa i wyjątkowa. Robiliśmy też prezentację w strefie wystawców, także mogliśmy zaprezentować ten wyrób dla dość szerokiego grona. Generalnie jest to nasza grupa docelowa. Wszyscy klienci, którzy tutaj odwiedzają te targi, właśnie służby utrzymania ruchu, to są nasi klienci kluczowi, docelowi, ponieważ dla tych właściwie służb dostarczamy nasze urządzenia.
Super. Bardzo dziękuję w takim razie i zapraszam do odwiedzenia stoiska.